Dzień dobry Państwu, tutaj dziewiętnastego lipca. My zaczynamy wreszcie nasze poważne żniwa. Tym razem tradycyjnie, jak to co roku, zaczynamy od pszenżyta, a bizonek już chodzi. Chodzi i czeka, aż światła się zapaliły z wrażenia. Także sygnał podłączyliśmy dźwiękowy. Trochę podłubaliśmy jeszcze w nocy, do jedenastej w nocy podłączaliśmy elektrykę, bo była mała przerwa, była słaba pogoda, ale teraz lecimy w dal, w pole. Także mamy pierwszy, poważniejszy wyjazd z podwiaty w tym roku. Lecimy sobie w pszenżyto, na poważnie mam, myślę, zacząć dzisiaj już. Zobaczymy, jak będzie z wilgotnością. Ale wszędzie kumbaje chodzą. To może będzie dobrze. Zetor jedzie z przyczepą, przyczepą tą co zwykle. Wywrot, wywrotowa wywrotka. No to co? Rura mu, rura! Biegnie szefo otwierać pastuchy. Tutaj jeszcze niewykończona kabina, ale to jeszcze jest projekt do następnych żniw. Jedziemy na pszenżyto z dość ciekawą historią też, bo zalało tam konkretnie, ciągaliśmy się na wiosnę, żeby cokolwiek tam e, rozsiać jakieś nawozy. Także ciekawe, jak tam będzie. Chcemy, chcie, chcemy to teraz ściąć, bo po e, w następnych, e, w następnym tygodniu ma padać deszcz i żeby tam w ogóle był jakikolwiek dojazd kiedykolwiek. Tutaj też przerwało cięcie rzepaku, paseczek został chłopakom. No to polecim. O, motowidła na maksa do dołu można dać.
Jadę już z drugiej strony, ale tamta strona to bida z nędzą, wam powiem. Tu trochę lepiej to wygląda, ale tam to było nieciekawie. I co tu się dziwić, jak tutaj całą wiosnę to zalana powierzchnia była. Także i tak dobrze, że coś jest. Bo było to w planach likwidować, ale nie trzeba było. Jednak. Mamy pierwszy zbiornik nacięty do pełna w tym roku. Wam powiem, że jeszcze tak, żeby mokre koła były, to jeszcze tak nie ciąłem, wam powiem. Bizonem. U nas tak raczej nie ma. A w tym roku jest. Pierwszy zbiornik w tym roku. Się leje. O, teraz się leje. A jeszcze skorzystam z okazji, że szef się nie patrzy. Obczajcie sobie bizonek, tak wygląda po remoncie, bo jeszcze filmu nie było. Tak wygląda. Wiadomo, jeszcze nie wszystkie rzeczy się zrobiło, dużo jeszcze zostało. Ale tak sobie chociaż obczajcie, jak to wygląda. Temat. I tak tutaj, o, proszę bardzo. Mam nadzieję, że coś widać, bo słońce niezłe jest. Lecimy drugi objazd, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Także na początek, jak to się mówi, rozgrzewka w zielonce. No ale i tak bywa deszcz. A te pole mokre do dzisiaj jest.
Zobaczcie, że w takiej ciszy teraz, ale wypatruję, bo jakieś kamienie tutaj wyszły na spacer, widzę. A nie chciałbym w tak pięknej plantacji wymieniać już yy, bagnetów ani nożów. Tak se lecę, se lecę, omijam te chwasty, te pokopane rowy. My tutaj na wozy, nie? To próbowaliśmy siać ciągnikiem, stąd właśnie są te kolejny, a potem Jasiu siał już normalnie ze wiadra. Także coś tam doleciało, ale wam mówię, tutaj do późnej wiosny to było tutaj żółto, a zazwyczaj to było jeszcze pod wodą. Trzeci obiad robię, dwa zbiorniki za nami. Takie też nie do końca może pełny teraz był, ale był. Sadzimy sobie dalej. Tu trochę ładniejsze, ale zaraz wam pokażę. Tam dalej trochę gorzej jest. Są dwa place same z chwastami. Jeszcze sporo rzeczy do zrobienia w kombajnie. Coś mi ta opaska na głowę się trzęsie za bardzo. Z wrażenia chyba. Oj, ścieżka. Wpadłem w ścieżkę. Przednie koła to przejdą. Tam z tyłu to się fajnie bawi ośka. Na takich przejazdach. Yy, coś chciałem powiedzieć i zapomniałem jak zwykle. Wczoraj no naprawdę byłem, ten film na pewno zobaczycie już przed to tym. Spełniłem swoje jedne z największych pasjonarskich marzeń. Odwiedziłem pięć kombajnów, które cięły na jednym polu. Naprawdę, emocje jakie były na tym polu, nieprawdopodobne. Jak to mówi Damian, napisał, yy, zarejestrowano, yy, zarejestrowano wzrost natężenia Andorii w powietrzu.
No ten środek lepszy jest. Pokażę wam te place, żeby nie było, że potem, żeby nie było potem, że same y, ładne kawałki pokazuję. Nie no, pokazuję jaka jest rzeczywistość, no słuchajcie, nie ma co kłamać. Pewnie te zetniemy, to pojedziemy dalej. Chociaż nie wiadomo jak tam szefo, jaką szefo będzie miał wizję. Jutro od rana mnie nie będzie, jutro jest sobota, dzisiaj piątek jest, no taka kolej rzeczy. Jutro mnie nie ma od rana, to sobie popracuję szefo, a później będziemy pewnie dalej rąbać. Bo można go dać szybciej. Ogólnie to wam powiem tak. Co do stania w bizonie, tej słabej widoczności, gardzieli i tak dalej. Yy, ogólnie ja jak siedzę, mam siedzenie jakoś tam w miarę na środek ustawione. To widzę na siedząco, ale wam powiem tak do nagrywania. Jak nie nagrywam, to sobie siedzę, nie? Ale o, patrzcie. Tutaj powinno być pszenżyto. Też nowa pompa hydrauliczna jest, także z podnoszeniem teraz nie ma problemu. Także jak sobie tnę sam, to tak sobie jadę i tak sobie patrzę i tu wszystko widzę. Ale dla klimatu, dla nagrań, które zostaną na lata, to sobie postoję. Też w tamtym roku ludzie za, zarzucali mi a, te nagrania dla kasy tylko i wyłącznie. Ja wam powiem tak, ale dla której kasy? Dla tej, co wydaję, żeby jechać pooglądać sobie te kombajny? Czy dla tej kasy, którą wydaję yy, na remont tego kombajnu? Bo jakoś wpływów to ja potężnych nie mam z tego wszystkiego. A bizony to jest tylko i wyłącznie pasja. Wam powiem szczerze, tam jak byłem na tych pięciu kombajnach bizon, dla mnie jeden bizon to jest magia, a jak było pięć, to yy, na początku miałem ciężko ustabilizować ciśnienie, rękę i aparat do nagrywania. Także naprawdę te kombajny to moja odnaleziona potężna pasja.
O, tutaj jakie redliny. Ziemioki sadzą, ziemioki. Nie dość, że jak się orało, to ledwo pług wchodził. Lemsze wychodziły. To jeszcze zalało. Ha. Tak to jest w tych gospodarstwach. Ale potem jest, że narzekanie, narzekanie. Czasami tak już bywa, ale nie powiem, bo tamte kawałki w miarę ładne są. To nie będę za bardzo płakał. Czekamy jak zwykle, jak zwykle na odwóz. Powoli nam się pole już kończy. Te kurde, o, aż ktoś dzwoni z wrażenia. Prezes zmartwiony dzwoni, kurde, że stoję. Awaria pewno jakaś, a ja zmartwiony, bo nie ma kurde odwozu, to ja się o niego martwię bardziej jak on o mnie, nie? Także Bijon czeka na odwóz, zostały nam tu jeszcze kurde tamtą i z powrotem pewnie, a tu bardzo długie pole jest, kurde. I tam przejedziemy na tamte później. Także sieczkarnię planuję kupić, panie. Na, nas, na następny rok. Byłoby elegancko tego, nie? Także czekamy i kosimy dalej i wjeżdżamy potem dalej. Także sypie się kolejny trzeci już zbiornik. Lecimy, kurde, lecimy. Te deszcze, kurde, zapowiadają, także będzie niemiło i nieciekawie. Chciałbym jak najwięcej ściąć, bo ładna pogoda teraz jest i ciepło. Żałuję, że sobie wiatraczka, kurde, od razu nie przymontowałem w kombajnie, ale może jakby była jakaś słaba pogoda, co się zapowiada, to może się jeszcze uda to zrobić. Także mam nadzieję. Ostatni mamy przejazd. Złapałem to na raz. Już prasowanie idzie, Forterra działa John Deere'ką. Jedno pole będzie opędzlowane. O, Forterra lata, proszę bardzo. Idzie prasowanie. A ja przed chwilą miałem walkę o to, żeby tylnej ośki nie zgubić. Takie kolejne tam były, kurde, aż mnie wyrzuciło mnie w ogóle z pokosu, nie? Musiałem wracać, kurde. Wymęczyłem tam te chwaściory. Teraz wjeżdżamy w trochę lepsze pszenżyto. Forterra tam gania. A my lecimy dalej. Tutaj droga była, to też już wygniecione. Na tym polu jeszcze nie ciąłem bizonkiem. Na tym polu nie ciąłem, bo tutaj była trawa. A w dwa tysiące dziewiętnastym, jak było zboże, to ciął tutaj jeszcze rekord.
Także pierwszy raz na tym polu walczymy razem. Słychać czasami jakaś gałąź wpadnie, ale się nie dziwię, bo to co się działo czasami z pogodą ostatnio, mam nadzieję, że drzewa nie zajdę całego. Drugi rozdzielacz łanu mi się kurde złamał w tamtym roku i zapomniałem go ogarnąć, także nie ma na... Oj, także nie ma na lewej stronie rozdzielacza łanu. Parę spraw zapomniałem, no ale jednak tak duży remont wizualny, potem jeszcze troszeczkę mechaniczny, to naprawdę parę spraw wyszło z głowy. Mamy pierwszą tegoroczną awarię, znaczy awaria. Yy, po prostu bagnet mi się kurde urwał, to taka se awaria. Dzwonię do szefa, pierwsze co powie, co zepsułeś?
Co zepsułeś?
Yy, przynieś te, yy, te bagnety od kosy.
A ile zepsułeś?
Yy, no jeden ten podwójny poszedł, nie?
No jeden to był zepsuty przedtem.
No ale teraz widzę, teraz już poszedł, bo nie docina i ten, no nie ma go po prostu, nie? On grzecznie chodzi, kurde. Tak, on grzecznie chodzi. Tak miło, chce się... O, no zobaczcie, no nie docina. Chyba może osterko poszło. Trzeba zobaczyć, co tu się dzieje. Ulala. Ta, to już prawie wszystko poszło. Także poszło nam jedno osterko, bagnet też jest urwany. <clears throat> Zjeżdżamy to zrobić, bo kurde, na te nity to jest lipa. Tak jak na te śrubki by było, to chyba trzeba zainwestować w śrubki w tej kosie, bo chwila, moment i po robocie, a te nity to wybijaj, kurde, wbijaj i, i to tak właśnie jest, nie? Zjeżdżamy i nóż nowy zakładamy i kosimy dalej. Chwilę mnie nie było i o, ktoś mi słomę, słomę zapierdylił, kurde. Szybkie są. Naprawdę. Ja już sprasowane na bieżąco było. Wymieniłem dziesięć minut i lecimy dalej z tematem.
Trzeba będzie przetrzeć szybkie, bo się ciemno robi. Czekamy na transport, tak sobie tutaj lecimy. Czwarty przejazd. Trzy kawał pola jest. Zobaczymy, może później pojedziemy tam dalej na tamtą mieszankę, co zaczęliśmy ją przedtem. Bo teraz idzie, nie będę nic więcej mówił, teraz idzie. No i jakoś pomalu się to pcha wszystko, także sypiemy dalej i lecimy dalej. Zobaczymy, mam światła, to może trochę potniemy o zmierzchu, zmroku, a jak będzie ciemno. Także kombajn chrzest już dostał, kurde, cały siwy. Przetrę trochę, bo już nic nie widać, kurde, w tej kabinie. Trochę nie masz, kurde, bo na czuja jadę. Musiałem dokręcić tego <laughs> dzioba, bo zapomniałem go dokręcić. I kurde, omal go nie ściąłem. Jaja. Kolejne jaja jak berety. Ale tak to już jest.
Po przecięciu kończę właśnie tą końcówkę, tą połówkę. Została jeszcze tamta. Nie wiem, ile tam jeszcze potniemy, jest chyba tam coś okolicy godziny dwudziestej, także jeszcze mamy trochę czasu. Rosa chyba na razie nie nachodzi, także możemy działać jeszcze chyba dalej. Zobaczymy, co kierownik powie. Także mamy po godzinie dwudziestej. Tak się prezentuje sytuacja. Kładziemy pole następne. Kończymy następne pole, tak już na, tak naprawdę. Bizon konkretnie nam się przykurzył. No, dzisiaj to żeś się narobił, kurde, chłopak. Chłopak, dziś to żeś zrobił. Także następne pole będzie już kończone. Tamte pole jest już prakty- praktycznie, jest już zbelowane nawet. Także tam już mamy koniec żniw. No i tutaj, e, tutaj jest końcówka cięcia. No i prasowanie połowicznie. Na razie przerwa z prasowaniem. Kończymy to ciąć i nie wiem właśnie, czy jeszcze dzisiaj będziemy jechać dalej na pszenżyto, czy nie będziemy jeszcze jechać. Zobaczymy. Piękna pogoda ogólnie jest, pięknie to wszystko wygląda. A klimat żniwny nam się zrobił potężny, naprawdę. Także co, lecimy dalej, czekamy na ten odwóz, bo już widzę ten odwóz to już konkretnie sobie dzisiaj wali w chu. Tak nie wiem, jak przyjdzie chyba jakaś gorsza pogoda, czy deszcze, to chyba se wentylator pierdzielne w tym kombajnie, bo zawsze trochę tego wiatru, ale żeby w oczy nie wiało, to gdzieś jakoś może tam od tyłu, czy od boku jakoś, znaczy od tyłu to nie, bo jest zbiornik, ale od boku jakoś czy coś, i żeby w te oczy nie sadziło, nie?
O, i tak elegancko już wygląda. Taka mała klima się przyda. Kosimy dalej, mili państwo. Już się powoli, powoli e, zachód słońca nam pojawia. Po prostu słońce zachodzi już, kurde, zmęczony jestem trochę. E, ale ogólnie e, informacja mnie doszła taka, że podobno rosa się zbiera. To by mogło się zgadzać z tym, bo bęben słychać czasami, odzywa się przy ostrej jeździe bez trzymanki. Ale my się nie poddajemy, jedziemy. Dopóki się nie zabije kombajn. Nie no, aż tak to nie, ale to na pewno zetnę, a może jeszcze dalej wjadę. Zobaczymy. Zobaczymy. A ja nie wiem, czy ta farba no świeża tak przybiera ten kurz, czy to tak ostro się kurzy, ale kombajn to już siwy jest. <laughs> Nie przeszkadza mi to w ogóle. Mi chodziło po malowaniu, żeby kombajn był jednolitego koloru, a nie żeby był świecący, błyszczący. Nie o to mi chodzi. Żeby był jednego koloru i będę zadowolony. Kończymy drugie pole. Mamy już skoszone, paseczek został. I pewnie będzie to koniec na dzisiaj. Ale zobaczymy jeszcze. Ale pewnie tak. Jedziemy coś szamać wreszcie, kurde, bo głodny jestem, a ja to głodny to być nie lubię. Ale na kombajnie jakoś tego nie odczuwam tak bardzo. No zobaczymy, czy będziemy dalej ciąć, czy nie jeszcze, nie? Mamy koniec tego pola. Zachód słońca. Jedzie szefo, zobaczymy, co on nam tam ciekawego powie. Także drugie pole mamy zgolone. Na dzisiaj koniec, bo jakaś rosa widzę już nadchodzi. Widzę, czuję. I kombajn też czuję trochę. Także na dzisiaj koniec akcji. Widzimy się na następnych etapach żniwnych. Dzięki, że byliście. Już prawie zasnąłem za tą kierownicą, ale na razie, do następnego.